W poprzednim odcinku z serii Zbawienie powiedzieliśmy sobie na temat skruchy. Jest ona bardzo, bardzo istotna, aby zrozumieć prawdziwe wyznanie grzechów, prawdziwą spowiedź. Dzisiaj chciałbym się skupić właśnie na tej autentycznej spowiedzi, ale jeśli nie widziałeś poprzednich odcinków, to wskakuj najpierw do poprzednich odcinków z serii. Zatem Biblia mówi takie słowa. Kto ukrywa swe grzechy, nie będzie miał szczęścia, ale kto je wyznaje i porzuca, dostąpi miłosierdzia. Fragment z Przypowieści dwadzieścia osiem trzynaście. I zwróć uwagę, tutaj jest napisane, że jak chcesz mieć szczęście, wyznaj swój grzech. Okej, czyli idź do spowiedzi. No dobra, ale jak się to odbywa? No Pan Bóg mówi tutaj wyraźnie, że nie potrzeba jakichś zewnętrznych zabiegów, nie potrzeba, nie wiem, biczowania, nie potrzeba utrapień jakichkolwiek ciała, nie potrzeba tego, aby, aby na przykład pielgrzymki robić gdzieś do miejsc świętych i gdzieś na kolanach się męczyć. Nie. Warunek jest dość prosty. Tu jest napisane, kto wyznaje i porzuca, dostąpi miłosierdzia, czyli łaski, czyli właśnie dostąpi, yy, dostąpi przebaczenia grzechów. Czyli musisz wyznać swój grzech i go porzucić. Yy, czyli prosta sprawa na szczęście, prosta recepta. Musisz wyznać i porzucić. To wyznanie musi być oczywiście z serca. O tym sobie jeszcze troszkę więcej powiemy. Czyli nie zewnętrzne jakieś zabiegi, ale prosta zmiana serca i szczere wyznanie i odwrócenie się od grzechu. To jest, są te warunki. Chciałbym, żebyśmy zobaczyli jeszcze fragment z Jakuba pięć szesnaście. Słuchajcie, co tutaj jest napisane. Wyznawajcie sobie nawzajem upadki i módlcie się jedni za drugich, abyście byli uzdrowieni. Wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego. Czyli mamy co robić? Wyznawać sobie, nie. Wyznawać księdzu? Wyzna- nie. Wyznawać sobie nawzajem nasze upadki i modlić się jedni za, za drugich. I teraz to jest, to jest bardzo istotne, ponieważ przede wszystkim wyznaj grzech temu, przeciw komu zawiniłeś. Jeżeli, jeżeli zrobiłeś komuś jakąś szkodę, krzywdę, no to jemu musisz wyznać. To jest, to jest podstawowa rzecz. Sprawiłem coś, co komuś mocno zaszkodziło, to idę do niego i mówię, przepraszam ciebie, a nie do jakiegoś innego faceta w konfesjonale i jemu mówię, że tamtego skrzywdziłem. Nie. Najpierw masz iść do tej, tej osoby, którą, którą, przeciwko której zgrzeszyłeś. E, następnie, komu należy wyznać grzech? No Bogu. Dlaczego? Ponieważ zgrzeszyłeś przeciwko Jego, przeciwko, jak zgrzeszyłeś przeciwko temu człowiekowi, to zgrzeszyłeś przeciwko jego Stworzycielowi i Odkupicielowi. Dlatego należy wyznać grzechy Bogu. I tutaj Jezus jest tym orędownikiem. Jak czytamy, że jeden jest pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus. Jeden jest pośrednik, a i właśnie Jezus jest tą, tą osobą, która pośredniczy między jakby tobą i Bogiem. I to jest, co jest niesamowite, bo Jezus jest również naszym wstawiennikiem, orędownikiem. On się wstawia za nami. Jeżeli my zgrzeszyliśmy, to teoretycznie w świetle prawa czeka nas śmierć, ponieważ tak jest napisane. Jednak Jezus wskakuje w tę miejsce i mówi: nie, ja tę śmierć poniosę, On żałuje, On ma prawdziwą skruchę, On chce się odwrócić, On wyznał swój grzech, ja jestem w Jego miejsce. Niech moja ofiara, niech moja śmierć będzie na, poczytana na Jego konto, a więc On wyrok, wyrok już odbył. Ale jednak najpierw trzeba ukorzyć swoje serce. To jest podstawowy pierwszy warunek. I o tym powiedzieliśmy sobie już troszkę wcześniej w odcinku o skrusze i koniecznie go obejrzyj najpierw. Jeśli nie było skruchy i odrzucenia grzechu, to oznacza, że nie ma jeszcze pragnienia odpuszczenia tego grzechu. Rozumiesz? Jeżeli jeszcze nie miałeś tej prawdziwej skruchy, nie prosiłeś o nią i nie było takiego odrzucenia, takiego, że nie chcesz naprawdę, takiego odrzucenia z serca danego grzechu, to znaczy, że nie masz jeszcze pragnienia, aby Bóg ci odpuścił. Zastanów się nad tym. Czyli, no i właśnie, jeżeli nie ma pragnienia tego, jeżeli nie masz tego pragnienia, żeby Bóg ci odpuścił dany grzech, to znaczy, że nie zaznałeś jeszcze pokoju Bożego. To jest bardzo ważne, ponieważ pragnienie odpuszczenia, pragnienie czystego sumienia jest, pokaże się wtedy, kiedy my zaznamy, spróbujemy, na czym polega pokój Boży, na czym polega bycie pojednanym z niebiosami. I wtedy nie będziemy chcieli stracić tego pojednania za, wsze- za wszelką cenę. I dlatego nie będziemy chcieli grzeszyć. Ale jeżeli nam się noga powinie, to nie będziemy chcieli pozostawać w grzechu albo po- pozostawać poprze- pod przekleństwem prawa. Dlatego przyszedł Jezus, aby i że możemy momentalnie być na nowo pojednani z Bogiem. Dlatego jeżeli ktoś nie zaznał tego pokoju, nie wie, jaką wielką ono ma wartość. Jeżeli nie zaznałeś tego pokoju, to nie będziesz chciał, nie będziesz inwestował tak dużo, aby, aby go sobie, aby go odzyskać po tym, jak odwróciłeś się w stronę nieprawości. Tak, wyznanie grzechów musi być dobrowolne. Czasem się niektórych przymusza, o, musisz mi przebaczyć, mówi, o, nie. Wyznanie grzechów musi być dobrowolne, albo czasem dzieci się, się tak zmusza, musisz tutaj powiedzieć przepraszam i będzie wszystko okej. No właśnie to nie o to chodzi, bo no zresztą zobaczmy jeden fragment. Psalm trzydzieści cztery, osiemnaście już otwieram. Bliski jest Pan skruszonym w sercu i wybawia złamanych na duchu. Dlatego właśnie tutaj ta skrucha jest, jest bardzo, bardzo potrzebna.
I zwróć uwagę, ta rzecz musi być dobrowolna. Nie jesteś w stanie kogoś zmusić albo przy, przymusić do tego, aby, aby był złamany na duchu, jeżeli nie robi mu to, co zrobił. Ok? Czyli ty, tylko takim bliski jest Pan i wtedy może być tak naprawdę takie prawdziwe właśnie oczyszczenie człowieka. Inna, no ale właściwie o to właśnie chodzi w spowiedzi, żeby człowiek był oczyszczony, żeby na nowo miał pokój z niebem, aby na nowo miał czyste sumienie, czystą kartę i znowu jestem bezgrzeszny, ponieważ Jezus umarł za moje grzechy i znowu mogę kroczyć z Bogiem, mieć pewność, mieć tą pewność, że On jest ze mną. Wysłuchuje każdej mojej modlitwy i spełnia daleko więcej o, niż to, o co prosimy. Dobrze, więc komu wyznajemy grzechy? Komu należy wyznać grzechy? I teraz tak, często grzechy takie z bardzo wielką ilością grzechów. Yy, są to takie grzechy, które można, można wyznać jedynie Bogu. Są to rzeczy jakieś tam zrobione w ukryciu, o których nikt za bardzo nie wie, które no, gdzieś tam szkodzą może mnie przede wszystkim. Takie grzechy należy wyznać przede wszystkim, znaczy jedynie, jedynie Bogu. Żaden śmiertelnik, żaden grzesznik nie powinien ich słyszeć. Chyba że jest pewna taka sprawa, że naprawdę sobie nie jesteś w stanie z czymś poradzić i potrzebujesz wsparcia drugiego chrześcijanina. Wtedy przyjdź do niego z modlitwą oczywiście, ponieważ pamiętaj, że to obciążasz tego człowieka. Jeżeli ktoś słyszy, że dana osoba zrobiła to, to czy tamto, to wtedy pewna bariera dla niego, aby zrobić to samo, już może, może zostać obniżona. Ja nie mówię, że musi, ale może. Ktoś może gdzieś tam, powiedzmy, też z tym walczy i słyszy, o, inny ten też ma z tym problem. I gdzieś diabeł przez to go zwiedzie. Więc pamiętaj, obciążanie kogoś swoimi problemami zawsze jest to właśnie ob- obciążeniem. Okay? No dobrze, ale czasem naprawdę musisz to zrobić, ponieważ nie możesz sobie z tym, z daną rzeczą poradzić, jesteś przerażony, czy, czy w ogóle dotrwasz, czy będziesz zbawiony, no bo nie jesteś w stanie sobie z tym poradzić. Takie myśli gdzieś tam diabeł wkłada do głowy. Dlatego dobrze jest czasem przyjść do kogoś i prosić o modlitwę, porozmawiać z nim, ale takie wyznanie, takie prośba o przebaczenie powinna być skierowana jedynie i bezpośrednio do Boga. Pamiętaj, Jezus jest orędownikiem. Do Niego kierujemy, kierujemy prośbę o przebaczenie. Ale jeśli skrzywdziliśmy kogoś, jeśli nasz grzech kogoś skrzywdził, to musimy również tej osobie ten grzech wyznać. Nie? Musimy również tej osobie, a to jest logiczne i, i oczywiste.
Jeżeli dany grzech był publiczny, jeżeli publicznie kogoś na przykład szykanowaliśmy, to publicznie należy wyznać grzech. Taka jest zasada. Publicznie coś zrobiłeś, publicznie wyznaj. A nie tak, że powiedzmy gdzieś tam na forum wszystkich obsmarowałeś kogoś, a potem bezpośrednio przychodzisz w ciszy, nie wiem, w prywatnej wiadomości przepraszasz. Nie. Na forum obsmarowałeś, na forum przepraszasz. Prosta sprawa. Prywatnie obsmarowałeś, prywatnie przepraszasz. Taka jest rzecz. Dobrze. Teraz co należy wyznać? Kolejny etap. Co? Już wiemy komu. Teraz pytanie co? Czasem nasze modlitwy, czasem nasze wyznania są takie: o Panie Boże, przebacz mi moje wszystkie grzechy i już. I myślimy, że to sprawę załatwia. No nie. Jak zobaczymy za chwilkę w pewnym fragmencie biblijnym, że wyznanie grzechów musi być szczegółowe. Nie możesz prosić Boga, o wybacz mi wszystkie grzechy. No nie, no bo tak naprawdę nie odczuwasz żalu z uwagi na dany jeden konkretny grzech. On nie jest w twoim umyśle, on cię nie przytłacza. A to mówisz, a wy, wybacz wszystkie. Nie, takie coś nie ma żadnej wartości. Żadnej. Zerowej wartości. Zawsze wyznanie musi być szczegółowe. Ja konkretnie muszę powiedzieć Panu Bogu: Boże, wybacz mi, w tym i w tym momencie zrobiłem to i to dokładnie źle. I ja jestem winny, i ja, ja zgrzeszyłem przeciwko Tobie. Jednak Ty jesteś miłością, jesteś moją radością i jesteś w stanie mnie z tego uwolnić i oczyścić. Ok? Na tym to polega. Czyli wymieniamy dokładnie nasze grzechy. Dokładnie Panu, Panu Bogu wymieniamy nasze grzechy. Czy też tak samo, weź sobie wyobraź, że właśnie przyszedłbyś, że powiedzmy, powiedzmy ukradłeś coś komuś i przychodzisz teraz do niego i, i mówisz: wybacz mi, że jestem niedobrym człowiekiem. <laughs> To nie ma żadnej wartości, ale wybacz mi, że ukradłem ci to, to i tamto. To już ma wartość. I wtedy człowiek może ci wybaczyć. Tak samo jest z Bogiem. Tak samo wy, wy, wyznanie grzechów musi, musi wyglądać. wyglądać. No i tak, przykładowo w czasach Samuela, Samuela Izraelici odeszli od wiary i odeszli tak mocno, że zostali całkowicie znieczuleni na głos Boga i nie, nie byli w stanie być kierowani już Jego duchem. I teraz, teraz coś, co, do, do czego doszło? Doszło do tego, że oni zapragnęli króla, bo chcieli służyć, chcieli służyć tak, królowi, tak jak innym, inne narody. Czyli nie słyszeli głosu Boga przez Samuela wołanego przez, przez Ducha Świętego przemawiającego do nich. Nie słyszeli tego właśnie wołania. I teraz jak oni wyznali swój grzech? I teraz zobaczymy, to jest pierwsza Samuela dwanaście dziewiętnaście. Zobaczymy, czy to było ogólne, czy nieogólne. Wtedy cały lud powiedział do Samuela: módl się za nami, za swoimi sługami do Pana, swego Boga, abyśmy nie pomarli. Dodaliśmy bowiem do wszystkich naszych grzechów to zło, że prosiliśmy dla siebie o króla.
Czyli konkretnie, mówią dokładnie, to był nasz grzech, to był nasz grzech. Do tych innych, które wcześniej może były wymienione, dorzucili tę jeszcze rzecz i mówią konkretnie, prosimy o wybaczenie tego, żeby Samuel wołał do Pana. Czyli tak to wygląda. Wiemy już co, jak to należy, jak to należy zrobić. Musimy pamiętać, że bez takiej skruchy i reformy serca Pan Bóg nie, nie przyjmie wyznania grzechów. Musi się ten poprzedni element, żal za grzechy, który jest darem Boga, nie jesteś w stanie tego sam zrobić, o czym sobie już dawno powiedzieliśmy. Musisz prosić o, dan- o, o skruchę i ją dostaniesz. Prosić i wierzyć, że dostaniesz i ją dostaniesz. Czyli właśnie i, i następnie oczywiście pojawi się reforma, pewne wnioski. No może tę rzecz będę robił inaczej, żeby tutaj nie upaść, może no po prostu wyrzeczenie się grzechu, reforma. Wtedy Pan Bóg przyjmie daną, dane wyznanie, daną spowiedź. Właśnie. Yy, trzeba usunąć to, to, co się Bogu nie podoba. To jest właśnie wynik prawdziwej skruchy. Zobaczymy jeszcze Izajasza jeden, szesnaście, siedemnaście. Obmyjcie się i oczyście. Usuńcie sprzed moich oczu zło waszych uczynków. Przestańcie źle czynić. Uczcie się czynić dobrze. Szukajcie tego, co sprawiedliwe. Wspomagajcie uciśnionego, brońcie sieroty, wstawiajcie się za wdową. Czyli zwróć uwagę, jest tutaj napisane dokładnie. Pan Bóg mówi, przestańcie to robić. Odwróćcie się od rzeczy, która, która jest zła. Musisz to zrobić. O co tu chodzi? To nie jest tak, że ja gdzieś tam wyznaję i ale będę dalej robił, ale wyznaję i nie. Musisz po prostu przestać tę rzecz robić. No wiem, że to jest ciężko, trudno, jeżeli człowiek jest zniewolony. Ja sam byłem zniewolony od wielu, wielu rzeczy. Ja rozumiem, o co chodzi. Niemniej jednak musisz tę rzecz zrobić i tutaj jest napisane, usuń, usuń to zło sprzed moich oczu. Pan Bóg nie chce na to patrzeć. I dalej rób dobrze w to miejsce. Nie po to, żeby Pan Bóg ci wybaczył. To nie o to chodzi. To nie jest jakby, że teraz masz dobre uczynki zbierać. Nie tędy droga. Nie, nie, nie. Pan Bóg ci wybaczył za darmo przez Jezusa Chrystusa. Niemniej jednak wymaga od ciebie, że skoro zostało ci wybaczone, no musisz się odwrócić od tego. Nie robić dalej. To jest tak jak, to jest tak jak kobieta ta przyłapana na cudzołóstwie. Pan Jezus mówi, powiedział do niej, i ja cię nie potępiam, idź i nie grzesz więcej. Często kończymy na tym i ja cię nie potępiam. Nie, Pan Jezus powiedział dwie rzeczy. Okazał jej łaskę niezasłużoną, ponieważ, ponieważ no, w świetle prawa mojżeszowego powinna zginąć, więc okazał jej łaskę, ale powiedział też idź i nie grzesz więcej, więc pokazał jej też prawo. Ma jedno i drugie. Jedno i drugie musi chodzić ze sobą w parze. Wtedy jest to biblijna nauka, a nie jakaś herezja. Zobaczymy Ezechiela trzydzieści trzy, piętnaście. Jeśli bezbożny zwróci zastaw, odda to, co wydarł i będzie chodził według praw życia, nie czyniąc nieprawości, na pewno będzie żył i nie umrze. No dobrze, prosta sprawa. Do wyznania musimy, do wyznania naszych grzechów musimy dodać y, odwrócenie się od nich, próbę naprawienia tego, co zrobiliśmy, y, co zrobiliśmy źle.
Dobrze, zobaczmy jeszcze kolejny fragment, żeby mieć taki pełniejszy obraz tego, co mówi Biblia w tym temacie. To bowiem, że byliście zasmuceni według Boga, jakąż wielką wzbudziło was pilność, jakie uniewinnianie się, jakie oburzenie, jaką bojaźń, jaką tęsknotę, jaką gorliwość, jakie wymierzenie kary. We wszystkim okazaliście się czyści w tej sprawie. Tak właśnie działa prawdziwa skrucha, że człowiek właśnie, o, tutaj ma tą tęsknotę, gorliwość, gorliwość w czym? W odwracaniu się od, od danego, yy, od danego grzechu. Właśnie, bo jest taka pewna rzecz, czasem sobie nie zdajemy sprawy, dlaczego dany grzech jest tam jakoś zły, no może nam się wydawać, że ojej, tam się nic nie dzieje, w ciszy swojego domu nikt nie widzi. Dobrze, ale jest pewien, pewna rzecz. Jeżeli robisz coś, co się, co się nie podoba Duchowi Świętemu, to przez grzech, jakikolwiek grzech, jaki grzech, który Duch Święty, o którym ci mówi, to przez grzech człowiek przestaje widzieć wady swojego charakteru. On w pewnym sensie staje się znieczulony i nie rozumie ogromu zła, jaki to, jaki to powoduje. Bo gdzieś tam mu się wydaje i ten grzech go coraz bardziej zaciemnia. Coraz bardziej zaciemnia. Czyli no to jest taka przykra rzecz, bo przestaje widzieć tak naprawdę, jaką wielką wagę ma dana, dany grzech. I wtedy pojawia się tłumaczenie swojego grzechu. No bo człowiek tak lubi tę rzecz, wie, że gdzieś tam Biblia coś tam mówi nie w ten sposób. No i zaczyna tłumaczyć. Tłumaczy, że a, no, no to może nie jest takie złe, tak naprawdę ja nikomu nie szkodzę i wymyśla milion, milion różnych, yy, różnych wymówek. I teraz zwróć uwagę, jak było z Adamem i Ewą, kiedy, kiedy zgrzeszyli. Oni byli, owszem, byli przerażeni, gdy zgrzeszyli. Byli przerażeni, co się stało. Ale pierwszą ich myślą, co było? Jak tu się usprawiedliwić i uniknąć kary? Jak się usprawiedliwić? I teraz tak, zobaczmy właśnie pierwszą Mojżeszową trzy dwanaście. Jak to wyglądało? Pewnie znasz bardzo dobrze te fragmenty, ale warto, żebyśmy tutaj, jak już mówimy o tej takiej fałszywej, fałszywym wyznaniu, to, to, to tak to ono wygląda. Adam odpowiedział, kobieta, którą mi dałeś, czyli ty jesteś winien, ty Boże jesteś winien, bo stworzyłeś kobietę, dałeś mi ją, a poza tym kobieta jest winna. Nie, ja nie, ja jestem bezwinny. Którą mi dałeś, aby była ze mną, ona dała mi z tego drzewa i zjadłem. Nie? Czyli tak to właśnie wygląda. To jest naturalna reakcja grzesznika. Ja nic nie zrobiłem, nie, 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 to nie moje ręce. Tak to wygląda. No dobrze, a jak Ewa zrobiła? No Ewa podobnie. Bóg zapytał kobietę, co zrobiłaś? I odpowiedziała, to wąż mnie zwiódł, on i zjadłam. Czyli po co w ogóle tu węża wprowadziłeś, ty stworzyłeś węża, to wszystko jest jego wina. No w ogóle to twoja wina, bo go stworzyłeś, dlaczego go takiego stworzyłeś? No, także znowu uniewinnianie jest to tak, wąż mnie zwiódł i zjadłam. No tak, jego wina, ja jestem bez winy, ja przecież nic nie zrobiłam, tutaj mówi Ewa, nie?
Tak, czyli wszystko spada na dobrą sprawę, wszystko spada na Boga. O, Jego obwiniamy, że dla, gdybyś inną sytuację życiową zrobił, gdybyś inaczej wszystko potoczył, no to by tak nie było. Yy, także to jest to fałszywe wyznanie grzechów, usprawiedliwianie. I takie wyznanie nie jest od Ducha Świętego, żeby to było jasne. Nie jest od Ducha Świętego i żeby to było jeszcze bardziej jasne, nie może zostać przyjęte. Ono jest obrzydliwością dla Boga. To jest coś, czego On nienawidzi. Ponieważ jest to wynikiem, wynikiem absolutnie grzechu, którego On również nienawidzi. I tutaj przypomnę, przypomnę Ci historię celnika, który mówił, że Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Tak należy, tak grzesznik musi wyznawać swój grzech. Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Nie, że o, ja nie jestem grzeszny, to wszystko sytuacja tak sprawia, jestem tu ofiarą tego wszystkiego. Nie. Ja biorę pełną odpowiedzialność, tak jak ten celnik, i w tym duchu dostaniesz wybaczenie. Tutaj tam czytamy w tej historii, że faryzeusz no, nic nie potrzebował, nic nie dostał. Celnik wiele potrzebował i wiele dostał. Nie? Czyli nie ma wymówek. W prawdziwym wyznaniu grzechów nie ma yy, wymówek. I teraz zobaczmy przykład Pawła. Jak on po takim wyznaniu grzechów, jak on w, się zachowuje, jakich słów używa. Zwróć uwagę. Paweł również wiemy, że ma, miał troszkę na sumieniu i w ten sposób pisze o sobie. Wprawdzie mnie samemu, samemu wydawało się, że powinienem wiele czynić przeciw imieniu Jezusa z Nazaretu. I on mówi wyraźnie. Mnie się tak wydawało, że powinienem. I, da, i dalej czytamy. Tak też czyniłem w Jerozolimie, gdzie wielu świętych wtrącałem do więzienia, wziąwszy upoważnienie od naczelnych kapłanów, a kiedy skazywano ich na śmierć, głosowałem przeciwko nim. No, czyli Paweł, widać, że on nie kryje grzechu, on wszystko objawia, mówi tak, ja mam z tym problem. Zobaczmy jeszcze w innym fragmencie. To jest pierwszy Tymoteusza jeden piętnaście. Wiarygodne to słowa i godne całkowicie tego przyjęcia, że Chrystus Jezus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników i znowu, z których ja jestem pierwszy. Paweł wie, co zrobił, żałował i zostało mu wybaczone. I stał się wielkim człowiekiem, wielkim apostołem. Także ty również, jeżeli masz coś, jeżeli coś cię tam gryzie, Duch Święty daje ci o, znać o czymś. Pomyśl sobie, jak wielką łaskę dostał Paweł, jak wielkich rzeczy dokonał. Nie ma prawie że człowieka, który, który powiedzmy w świecie chrześcijańskim, czy nie ma nikogo w świecie chrześcijańskim, który by nie wiedział, kim jest Paweł. Nawet jeżeli dane narody są jakoś sekularyzowane, każdy wie, kim jest Paweł, że to był wielki człowiek. Chcesz być wielki? Chcesz osiągnąć wspaniałe, wielkie rzeczy z Bogiem? Chcesz mieć ten pokój. Pokój, który jest z Chrystusem. Pewność, że cokolwiek na ciebie spada, nic ci to nie zaszkodzi.
Potrzebujesz wyznania grzechów. Właśnie potrzebujesz tego bardzo. I pamiętaj, jest jedna taka bardzo piękna obietnica napisana. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć grzechy i oczyścić nas z wszelkiej nieprawości. To jest werset, który musisz znać na pamięć, jeżeli go jeszcze nie znasz. To jest taki werset, jeden z takich wersetów. Musisz go znać na pamięć, on musi stać się twój, musisz mieć pewność, że to, co tu jest napisane, jest prawdą. Wyznajesz swoje grzechy komu? Bogu, Bogu. I jeżeli przeciwko komuś zgrzeszyłeś, to temu, przeciwko komu zgrzeszyłeś. I, i miej pewność, ponieważ Bóg jest wierny i ci wybaczy. I z tym wersetem ciebie tutaj zostawiam. Ja nazywam się Szymon Wygnański. Zostaw subskrypcję, daj lajka, śledź nas na Facebooku, również na Telegramie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!